Rodzinnym grillowaniem i wyśmienitą zabawą młodzi piłkarze MUKS Wisła Junior Sandomierz podsumowali sezon. Niedzielne spotkanie było okazją nie tylko do podsumowań, ale integracji wszystkich piłkarskich grup i rodziców, którzy również miło spędzili w kompleksie hotelu Sarmata w Sandomierzu popołudnie.
Taki piknik rodzinny, grill rodzinny MUKS Wisła Junior Sandomierz, gdzie przybyli rodzice i dzieci, członkowie naszego stowarzyszenia, naszej Akademii Piłkarskiej w Sandomierzu. I to jest taki pierwszy cykl spotkań w ramach pro-, programu profilaktyki uzależnień, gdzie mamy spotkanie z panem Albinem, który do nas przyjechał i teraz będzie miał właśnie spotkanie z rodzicami przed wakacjami w kontekście tego, na co zwracać uwagę, jak rozmawiać z dzieckiem, jako pierwszy etap tych, tego programu Debata, który chcemy realizować z rodzicami i z dziećmi w ramach tych środków, jakie pozyskaliśmy z Urzędu Gminy.
Jak przyznaje Katarzyna Wałcerz, mama dwóch zawodników MUKS-u, takie wydarzenia są znakomitą nagrodą za całoroczną pracę i wyrzeczenia.
Dużą e, dawkę integracji, co jest dla nich bardzo ważne, bo integrują się dzisiaj wszystkie drużyny wiekowe, także i maluchy, i te starsze. No i dużą dawkę zabawy przed wakacjami. Pokazują, że to, że cały rok trenowali, było dużo wysiłku, dużo wyrzeczeń, e, dużo treningów i, i tak dalej, to teraz e, to owocuje tym, że mają troszeczkę rozrywki i że z trenerem jest też nie zawsze wysiłek i nie zawsze tylko dyscyplina, ale też trochę zabawy.
MUKS Wisła Junior Sandomierz ma czym się pochwalić, przyznał prezes Rafał Niewęgłowski.
Skończyliśmy rozgrywki sportowe w grupach e, organizowanych przez Świętokrzyski Związek Piłki Nożnej. W tym momencie możemy poszczycić się tym, że mamy trzy grupy wojewódzkie, które rywalizują na najwyższym poziomie z wszystkimi drużynami z naszego województwa. Można by było nawet zaryzykować sformułowanie, że jako miasto, nasze królewskie miasto, jesteśmy jako druga siła, ponieważ no niestety z Kielcami nam się trochę trudno porównywać, ponieważ tam jest jednak mimo wszystko ta infrastruktura, baza i możliwość szkolenia zdecydowanie inna niż u nas. Natomiast wypadamy zdecydowanie lepiej niż inne aglomeracje miejskie jak Starachowice, Skarżysko, Ostrowiec, Busko, Staszów.
Dużą rolę w takich sukcesach zawodników i poszczególnych grup odgrywają rodzice, z którymi współpraca jest coraz lepsza, przyznał prezes Niewęgłowski.
Z rodzicami współpraca układa się naprawdę fajnie, ponieważ rodzice są to bardzo zaangażowane osoby w rozwój swoich dzieci i co jest też najistotniejsze, co ja jako prezes w przeciągu tych siedmiu lat zaobserwowałem, jest coraz większa świadomość wśród rodziców, że no niestety nie ma róży bez kolców. Trzeba się naprawdę poświęcić, jeżeli te dzieci chcą naprawdę później rywalizować na najwyższym poziomie. To nie tylko dotyczy to nas jako klubu, nas jako trenerów, nas jako zarządu treningów, ale to się zaczyna też i od rodziców, od diety, odpowiednich nawyków, odpowiednich przyzwyczajeń, żeby to dziecko jak najzdrowiej weszło w dorosły tryb i później swoje dorosłe życie.
Jak podkreślił trener zawodników MUKS, niezwykle ważne jest to, że przez takie treningi dzieci odrywane są od ekranów.
Najważniejsze jest to, żeby mm, tych dzieciaków wyciągnąć sprzed ekranów e, i, i, i e, żeby mogli spędzać czas z rówieśnikami, dobrze się bawiąc i dodatkowo e, zdobywając jakieś, zdobywając jakieś doświadczenie.
Taka sportowa aktywność podoba się również zawodnikom MUKS-u, którzy nie kryją zadowolenia z treningów, ale również tego, co im dają.
No, mi to frajdę sprawia i no i przyjemność z gry i z trenowania. A zaczęło się od tego w sumie, że a, zacząłem chodzić na boisko, a później się zapisałem na treningi.
Ja pierw e, poszłem na trening, ale pierw się po- bałem, ale później na, na drugi trening to poszłem i już grałem.
Czyli ta piłka też otwiera, tak?
Tak.
A co jest fajnego w tej piłce nożnej?
No że się, wszystko, wszystko.
Strzela bramki.
No.
I się wygrywa.
Wszystko.
Najlepsza to jest ta celebracja z drużyną, jak cała drużyna się zbiera i się świętuje, tańczy. To, to jest fajne, jak na przykład wygra się jakiś puchar, to się świętuje i fajnie jest.
Na początku jak zacząłem grać w piłkę, to y, zacząłem tak średnio lubić ją, ale y, z czasem zacząłem y, lubić piłkę i jak pierwszy raz tata mi kupił takie y, buty, no to zakochałem się w piłce, już nie mogę się od niej oderwać.
Ćwiczymy, ale się, no bawimy się, ale też ćwiczymy do tego i no i w sumie to fajnie bardzo.
Ja na dworze pierw trenowałem, w ścianę kopałem i Ja właśnie też, a pierwszy trening to tak, mie- jeszcze chodziłem do przedszkola, miałem y, kolegę takiego z przedszkola i wtedy tylko z nim się bawiłem, a już po jakimś tygodniu zacząłem innych poznawać i ogólnie chodzę cztery lata i pół.
Ja właśnie też.
O, no to już dosyć dużo i widzisz jakiś postęp, progres?
No, według mnie tak, bardzo. Jestem bramkarzem, ale też umiem grać w polu.
Jak byście zachęcili innych kolegów rówieśników, żeby dołączyć do waszych treningów?
Eee, że warto, i że, i wa- że warto i że nie trzeba się martwić i że kiedyś się zawsze będzie dobrym. I tylko potrzeba zachęty.
No właśnie, trzeba sobie zapracować na to.
Aktywność w drużynach juniorskiej Wisły daje wiele dobrego według rodziców, uczy dyscypliny i współzawodnictwa oraz pomaga w ogólnym rozwoju fizycznym.
Na pewno uczą się dyscypliny. To jest bardzo ważne. Uczą się tego, że muszą słuchać trenera, bo inaczej wylatują z drużyny. No i kondycja, naprawdę. Ja jak patrzę, mój starszy syn jest już czwarty rok. Jak zaczynał, on miał naprawdę problemy gdzieś tam z przeskoczeniem jakichś tam płotków, takich rzeczy, a w tej chwili ja idę na końcówkę treningu po niego, tam odebrać go czy coś zobaczyć i jestem w szoku, jak duży progres zrobił, także to bardzo dużo daje.
Na pewno rozwój, rozwój, rozwój fizyczny, psychiczny tak samo, no bo nie siedzi cały czas przed komputerem, przed telewizorem, tylko cały czas y, jest w ruchu, w biegu, tak?
Ważny jest ten sport.
No oczywiście, oczywiście, bo cały czas się dziecko rozwija, nie stoi w miejscu.
W trakcie niedzielnego grillowania u Sarmaty była okazja również do rozmów z Albinem Wróblewskim z Fundacji Wychowanie i Profilaktyka z Buska Zdroju. Prelegent również podkreślał rolę rodziców w wychowaniu młodych charakterów.
Przede wszystkim podkreślam to, że rodzice są najważniejsi w wychowaniu, a profilaktycy mogą to uzupełniać, mogą to wzmacniać. Oczywiście w różnych obszarach, szczególnie w tych, gdzie pojawia się okres dojrzewania, a więc nowe, trudne wyzwania dla młodego człowieka i dla rodzica. Kryzys nastolatka, kryzys tożsamości, to wszystko oczywiście wiąże się nie tylko z emocjami, ale ze zmianami, tak, w sferze nie tylko ciała, ale również emocji, yy, wartości, które nastolatek musi ukształtować. To wszystko jest tutaj kluczem do sukcesu.
Niedzielne spotkanie młodych piłkarzy w Sarmacie było pełne atrakcji i jedną z największych była niewątpliwie piana party. Katarzyna Kaszluga, S T V Info.